Do wspólnego oglądania zapraszają Państwa Hotel Galaxy i restauracja Andromeda Alfa w Krakowie.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Krakowskiej Strefy Wywiadu. Dziś rozmowa wysokich lotów, ponieważ Państwa i moim gościem jest prezes krakowskiego, podkrakowskiego lotniska w Krakowie-Balicach, czyli pan Łukasz Strutyński. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Tradycyjnie na początek zachęcam Państwa do kilku rzeczy, przede wszystkim do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dodawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej. Zachęcam również do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Linki do nich znajdą Państwo w opisie tego materiału. Ok, ogłoszenia parafialne mam za sobą. Panie prezesie, na początek to, czym się chwalicie, bo dużo się w ostatnim czasie, w ostatnim nim roku chwaliliście kolejnymi rekordami, kolejne szklane sufity przebijane przez krakowskie lotnisko, jeżeli chodzi o frekwencję. I wreszcie w ślad za tym będą szły inwestycje. Co zmieni się w najbliższym czasie, w najbliższych latach na krakowskim lotnisku?
Zmieni się bardzo dużo, dlatego że tak jak pan redaktor powiedział, bijemy kolejne rekordy. Za nami najlepszy rok w historii krakowskiego lotniska. To rok, który zamknęliśmy imponującą liczbą ponad 11 milionów pasażerów. W listopadzie osiągnęliśmy też pewną taką granicę symboliczną, czyli 10 milionów. Nie byliśmy do końca pewni, czy do końca roku uda się do tych 11 milionów ten ruch zwiększyć. Udało się, weszliśmy w nowy rok z rekordem. A co równie ważne, ten początek roku jest również bardzo dobry. Styczeń to 15% wzrostu rok do roku. Luty to ponad 20%, chociaż też nie były to łatwe miesiące z powodu i mgieł i tego, że luty był troszkę krótszy niż rok temu. I też
Wspomniał pan o mgłach. Tu muszę nadmienić, bo kandydatka do Senatu zwycięska, czyli pani Monika Piątkowska w swoim jakby postulatach wyborczych zapowiadała, że będzie walczyć z mgłą na krakowskim lotnisku. W pierwszym odruchu wydało mi się to śmieszne i zabawne, że to jest, nie wiem, jakaś pomyłka czy fake, aczkolwiek ona uparcie twierdzi, że ponoć są już jakieś takie systemy, które umożliwiają sprawne funkcjonowanie lotniska mimo mgły. Właśnie, są takie systemy i czy potrzebujecie wsparcia, żeby tego rodzaju systemy nabyć?
po pierwsze serdecznie gratuluję świetnego wyniku pani senator. Cieszymy się tym bardziej, że jest to osoba, która jest związana z krakowskim lotniskiem. Pani senator była członkiem naszej Rady Nadzorczej. Miałem też przyjemność z nią współpracować, gdy pracowałem jeszcze na lotnisku wiele lat temu jako członek zarządu odpowiedzialny za obszar inwestycji. Także zna dobrze spółkę, zna też jej specyfikę i zna też wyzwania, które przed nią stoją. To, o czym pan redaktor powiedział, jest jedno z tych takich kluczowych wyzwań, czyli powiększenie, podwyższenie kategorii urządzenia, które nazywa się ILS i które służy do prowadzenia operacji wtedy, kiedy ta widoczność jest kiepska. Dla nas tym progiem widzialności, który powoduje, że operacje niestety nie są możliwe, to jest 550 metrów na drodze startowej.
To, co rozwiąże ten problem, chociaż też pewnie nie do końca, bo trzeba pamiętać, że nawet w tych urządzeniach wyższej kategorii zwiększają się separacje między samolotami, więc trochę inaczej się na lotnisku wówczas pracuje, ale z całą pewnością tak duży port lotniczy zasługuje na ILS tej najwyższej kategorii. Pewnym rozwiązaniem docelowym jest nowa droga startowa, o której jeszcze pewnie będziemy mówić, natomiast niezależnie od tego flagowego projektu naszego lotniska podjęliśmy jako nowy zarząd spółki decyzję, by również podjąć pewien wysiłek, by na obecnej drodze startowej spróbować tą kategorię podnieść. To jest duże wyzwanie, nie finansowe, chociaż nie tylko finansowe, bo to są znaczne koszty, ale jesteśmy dużym podmiotem, stać nas na ponoszenie tego rodzaju wydatków po to, żeby nasi pasażerowie no, mieli pewność tego, że ta operacja się odbędzie. Natomiast jest to duża ingerencja w drogę startową, która ma już wiele lat, jest mocno wyeksploatowana. Mówiąc bardzo precyzyjnie, to główne wyzwanie to dogęszczenie świateł osiowych na drodze startowej. Przepisy wymagają, by w tej wyższej kategorii one były co 15 metrów, obecnie u nas są co 30 metrów, więc musielibyśmy tak naprawdę podwoić ich liczbę. To pewne wyzwanie techniczne. Na razie prowadzimy analizy, zleciliśmy tę kwestię wiodącym w Polsce ekspertom w branży, żeby sprawdzić, na ile można taką ingerencję w drogę startową zrobić po to, by no, nie pogorszyć jej stanu technicznego.
Wracamy do początku, czyli właśnie inwestycje. Wspomniał pan już właśnie o tym pasie startowym, terminal. Właśnie kiedy, co, jak i za ile?
No, przed nami bardzo wiele wyzwań. Plan inwestycyjny to kwota, która przekracza 3 miliardy złotych. To ogromne obciążenie dla spółki, nawet przy tak dobrych wynikach finansowych, bo zamkniemy też po raz pierwszy w historii poprzedni rok z kwotą najpewniej, bo jeszcze oczywiście trwają prace nad podsumowaniem roku, przekraczającą 200 milionów zysku netto. To są imponujące wartości. Natomiast dla każdego podmiotu no, reinwestowanie w infrastrukturę kwoty, która przekracza 15-krotność jego rocznego zysku netto, to wielkie wyzwanie. To wyzwanie obejmuje szereg elementów. To, co najważniejsze, to droga startowa, o której już powiedziałem, pewnie jeszcze będzie okazja o niej potem wspomnieć, ale to także kwestia terminalu. My mamy świadomość, że w tym momencie nasi pasażerowie, ale także my spotykamy się z szeregiem niedogodności, bo ten obiekt kubaturowy, ten terminal, który obecnie służy nam i naszym pasażerom, on był projektowany z myślą o 8 milionach. My w tym roku, tak mamy nadzieję, tak w tym kierunku pracujemy, przekroczymy 12, więc ta liczba pasażerów jest wielokrotnie wyższa niż te pierwotnie deklarowane 8 milionów, zresztą przekroczone już lat temu 6, bo w roku 2019.
To, co zrobiliśmy też jako nowy zarząd spółce, to zmieniliśmy pierwotnie planowany sposób prowadzenia tych prac w dwóch kierunkach. Po pierwsze, chcemy, żeby ten obiekt był większy. Te pierwotne plany zakładały tą podstawową przepustowość na poziomie 12 milionów. My w tym momencie już mamy te 12 milionów, więc po prostu musimy wbudować większy terminal. Po drugie, też pewną zmianę etapowania robót. Z dwóch powodów. Po pierwsze, chcemy, żeby zacząć od części zachodniej, by obecny terminal cargo, pasażerowie doskonale znają krakowskie lotnisko i wiedzą, gdzie stary terminal cargo jest. W tym momencie już mamy wbudowany nowy terminal, przeniesiemy tam na początku maja tą działalność cargo. Chcemy, by ten stary terminal cargo służył jako terminal tymczasowy. Ja mam świadomość, że to nie jest taka infrastruktura marzeń, że krakowskie lotnisko i nasi pasażerowie zasługują na piękny docelowy terminal pasażerski, ale no, funkcjonujemy w tych uwarunkowaniach, które mamy, czyli musimy zapewnić rozwój lotniska na kolejne lata, chcemy tą dynamikę utrzymać, dlatego przekształcamy terminal cargo w terminal pasażerski. Tam pewnie będzie zlokalizowanych najpewniej 6 dodatkowych gate'ów, które nam pozwolą ten rozwój w kolejnych latach podtrzymać, a jednocześnie będziemy budowali terminal w części zachodniej lotniska, dużą, nową część terminalu. Zakładamy, że te prace się zakończą na początku 2029 roku. Walczymy, by był to koniec 2028, ale realnie oceniając będzie to raczej początek 2029. I to będzie nowy obiekt, który pozwoli, żeby ta przepustowość łącznie z tym częścią, którą już mamy, sięgnęła 16 milionów pasażerów, czyli no, dużo więcej niż wówczas będziemy, tak zakładam, potrzebowali, z pełną rezerwą na kolejne lata. I wówczas mamy taki moment sprawdzam, to znaczy, czy nasze prognozy, które zrobiliśmy, zakładamy, że lotnisko się będzie bardzo dynamicznie rozwijać, czy one pozwolą rzeczywiście budować kolejną część, część wschodnią. Jesteśmy przekonani, że tak będzie, że ten rozwój będzie tak dynamiczny, że bez żadnej przerwy przystąpimy do części wschodniej, ale żeby te prace robić, musimy dokonać pewnego zmian administracyjnych. Budujemy nieco inny obiekt, więc mamy już pozwolenie na budowę, a jeżeli chodzi o część wschodnią, będziemy występowali o tak zwane pozwolenie zamienne, po to, by ten obiekt był po prostu trochę większy. Na koniec tego procesu chcemy, żeby ten terminal pozwolił na przepustowość na poziomie przynajmniej 19 milionów pasażerów, tej takiej właśnie podstawowej, no po to, by zapewnić pewien rozwój, pewną rezerwę też tej infrastruktury lotniczej na kolejne lata.
Dobrze, 3 miliardy złotych będzie wpompowane w perspektywie najbliższych lat w krakowskie lotnisko. Czy potencjalna, i planujecie zakończyć budowę do około 2029 roku?
Pierwszego etapu, drugi etap 2031.
Mhm. Dobrze, jak wspomniałem, 3 miliardy złotych chcecie wpompować na start w krakowskie lotnisko, a co w sytuacji, kiedy będzie wybudowane CPK? Bo my tu tak prężymy muskuły, 19 milionów pasażerów i tak dalej, no ale z chwilą, kiedy powstanie, jeżeli powstanie CPK, to ja spodziewam się, tak mi coś mój umysł podpowiada, że raczej będzie troszeczkę odpływ pasażerów z krakowskiego lotniska, że będą jednak wybierać mieszkańcy już taką jakby ten docelowy port, czyli ten Baranów tak zwany, i stamtąd będą lecieli w świat.
Tak jak wspomniałem, ten pierwszy etap rozbudowy terminalu to przełom czy początek roku 2029. Finalnie chcemy inwestycje zakończyć razem z częścią wschodnią w roku 2031 i to będzie też, i to się zbiegnie rzeczywiście pewnie z czasem zakończenia budowy CPK w roku 2032, a to, co dla nas również istotne w tym samym roku, czyli 2031, będzie, tak zakładamy, zakończenie budowy nowej drogi startowej, pod warunkiem, że decyzja administracyjna w zakresie kwestii środowiskowych zostanie wydana w końcu tego roku.
Czyli wtedy, kiedy ma być docelowo skończony.
Takie mamy plany.
Albo po wyborach zmieni się zarząd.
Jesteśmy spokojni, jeżeli chodzi o kwestię CPK, z kilku powodów. Znaczy, po pierwsze, ten nowy projekt zoptymalizowany, dostosowany do pewnej rzeczywistości, która nas otacza, jest dobrym projektem. I mamy w Europie szereg przykładów. W Niemczech, we Włoszech, w Hiszpanii, gdzie wokół dużych lotnisk centralnych świetnie działają porty regionalne. Więc w Europie to się po prostu dzieje, bo nasz model jest trochę inny. My nie skupiamy się na pasażerze, który jest od nas, leci gdzie indziej. Ten odsetek pasażera tranzytowego jest mocno poniżej 5%, około 2-3% w Balicach, jest bardzo niewiele. I podobnie trochę więcej, ale też niewiele pasażerów od nas lata do hubów. To jest pewnie około 10%. Więc ten pasażer korzysta z lotniska po to, by w sposób bardzo komfortowy, bardzo wygodny przenieść się, przelecieć z punktu A do punktu B. I ta bliskość lotniska, duża siatka połączeń, bo to jest tą wartością Balic, też cena biletu oczywiście, bo chcemy latać jak najtaniej. To wszystko sprawia, że zupełnie inaczej działamy, adresujemy naszą ofertę do innego pasażera, a duży port centralny, wierzymy, że CPK będzie takim nowym impulsem dla całej branży, to również mocny przewoźnik regionalny. Nie da się oddzielić projektu CPK od lotu i od jego roli w naszym systemie lotniczym. Wierzymy, że mocny lot to również korzyść dla lotnisk regionalnych, bo bardzo się cieszymy z tego, że mamy silnego narodowego przewoźnika. Już za kilka dni będziemy inaugurować w Krakowie znakomite połączenie do paryskiego Orly, które od wielu lat zabiegaliśmy, które będzie pewnym otwarciem nowym Balic w tej części świata. I to dzięki lotowi. Mocny lot to również mocne lotniska regionalne.
Serio pan tak uważa, że ten zmieniony projekt CPK jest teraz taki bardziej realny? Bo ja na przykład nie ukrywam, że często słucham różnych wypowiedzi, a przede wszystkim pana Wilka na kanale Zero, który po kolejnych różnych tam decyzjach nie pozostawia suchej nitki na tym zmienionym projekcie. Ja nawet patrząc pod kątem obronności i tak dalej, przy zaniechaniu inwestycji kolejowych, nawet w sytuacji W, my tym lotniskiem nie bylibyśmy w stanie przejąć tej pomocy wojskowej, która miałaby tam trafić, bo okej, wylądowaliby, ale nie mieliby jak stamtąd czym wyjechać, no bo jednak pojedynczy batalion to jest chyba około 40 pociągów tak naprawdę. Niczym by to wszystko opuściło to lotnisko, to by zeszło bardzo dużo właśnie bez tej siatki połączeń kolejowych.
Ja wierzę bardzo mocno w tą pracę, która została wykonana celem pewnego dostosowania tego projektu do realiów, możliwości, a nie tylko ambicji. Więc trzymamy kciuki, zresztą jesteśmy, można powiedzieć, spółką wnuczką CPK, jesteśmy w tej samej grupie kapitałowej, to nasi koledzy z branży, naszym dominującym udziałowcem to Polskie Porty Lotnicze, których znowuż właścicielem jest CPK, więc jesteśmy w tej samej lotniczej rodzinie i trzymamy mocno kciuki, że ten projekt się powiedzie w czasie, w który został określony i w budżecie, który został zaplanowany. To są niezwykle trudne wyzwania. My mamy świadomość, bo przecież parę lat temu, między rokiem 2013 a 2016, 2016 i 2013 przebudowaliśmy Balice, a teraz czeka nas znacznie większa rozbudowa. Wiemy, jak wielkie to jest wyzwanie budowa tak skomplikowanego, złożonego obiektu.
Dobrze, panie prezesie, pytanie o krakowskiego pasażera, nie, nawet nie krakowskiego, naszego regionalnego pasażera, który korzysta z naszego podkrakowskiego lotniska. Jaka jest charakterystyka tego pasażera? Kim on jest w dużej mierze?
On jest oczywiście zróżnicowany, bo przy takiej skali 12 milionów pasażerów to są bardzo różne osoby podróżujące w różnych celach, w różny sposób, ale badania, które robimy, pokazują parę tendencji, które nas pewnie wyróżniają spośród innych portów. Znaczy, po pierwsze jest to pasażer, który jest pasażerem z Krakowa i z okolic. Robiliśmy rok temu takie badania w wakacje i 70% pasażerów to są pasażerowie z tego naszego, jak to pięknie mówimy, catchment area, czyli tego obszaru, w którym adresujemy naszą ofertę, powiedzmy między 1,5 maksymalnie 2 godzin od lotniska. Mamy tutaj duże aglomeracje, chociażby Katowice, gdzie oczywiście w jakiś sposób konkurujemy z portem lotniczym w Pyrzowicach, ale bardzo mocno tą naszą ofertę uzupełniamy. Zresztą wielokrotnie z prezesem Tomasikiem o tym rozmawiamy, jak te lotniska mogą w sposób komplementarny służyć mieszkańcom tego obszaru. To także człowiek, który, więc jest to człowiek stąd, niekoniecznie turysta, raczej osoba, która w Krakowie mieszka, pracuje i albo wyjeżdża na wakacje, albo korzysta z rodzaju city breaków, czy z tej szerokiej oferty możliwości poznania świata w dość atrakcyjnej cenie i w dość dogodny sposób. To także pasażer, który nie nadaje często bagażu. My szacujemy, że 70% naszych pasażerów nie korzysta z bagażu rejestrowanego, ma tylko bagaż podręczny, po to, by po pierwsze optymalizować koszty, po drugie optymalizować czas i po prostu podróżować wygodniej. Więc jest to pewna też specyficzny rodzaj podróżujących.
I do nich też kierujemy naszą ofertę. My w tym momencie mamy około 160 połączeń w różne miejsca świata. To bardzo bogata siatka, którą tworzy 28 przewoźników lotniczych. I nasze wyzwanie polega na tym, by tą siatkę wzmacniać, ubogacać, tak samo identyfikować połączenia już istniejące, tworzyć nowe.
Gdzie polecimy? Wiem już o Paryżu pan wspomniał. Gdzie jeszcze, jakie kierunki w najbliższej przyszłości? Wiem, że nie może pan zdradzać za dużo szczegółów, no bo trzeba budować napięcie, ale tak serio, to już w jakie rejony świata być może uda nam się wylecieć z Krakowa i tam dotrzeć szczęśliwie?
Nie budujemy napięcia, tylko szanujemy naszych partnerów, dlatego że mamy taką żelazną zasadę, że to najpierw przewoźnik komunikuje trasę, a dopiero potem lotnisko wzmacnia ten przekaz i wyraża radość z tego, że do tego portfolio krakowskiego doszło kolejne połączenie. Oprócz Orly, które wspomniałem, ten rok to też Sofia, Castellón, Aberdeen, więc Bazylea, Genua, więc tych niespodzianek troszkę mamy. Myślę, że jeszcze trochę przed nami jest, no nie jest też tajemnicą, że bardzo walczymy o klientów z krajów Zatoki. To jest też pewna specyfika naszego lotniska, że i Kraków, i Małopolska stały się niezwykle atrakcyjne dla tego rodzaju pasażera. My widzimy, że ta dynamika rozwoju ruchu w tym segmencie jest jedna z najwyższych w Europie w Krakowie. Też ta baza była nie za wielka, więc oczywiście łatwiej wtedy tą kilkudziesięcioprocentową dynamikę utrzymywać, ale widzimy realny wzrost zainteresowania tego rodzaju klienta. Zresztą pewnym symbolem było to, że już na samym końcu roku, w jeden z tych ostatnich dni, kiedy witaliśmy naszego 11-milionowego pasażera, to była rodzina z Dubaju, która tutaj właśnie przyjechała do Krakowa i do Małopolski po to, by spędzić czas. Wracała pełna wrażeń, bo rozmawialiśmy pod dużym wrażeniem Małopolski do swojego domu i pewnie będą takimi dobrymi ambasadorami, którzy opowiedzą o tym, czego dobrego doświadczyli pod względem natury, przyrody, kuchni, ale też pewnej gościnności ludzkiej, bo to bardzo często jest akcentowane, że Małopolanie to dobrzy gospodarze, którzy potrafią tą gościnność tak ważną dla kogoś, kto przybywa z trochę innego kręgu kulturowego, w świetny sposób wyrazić. Więc też rozwijamy się w tym obszarze. Zresztą to pewnie parę lat temu byłoby niewyobrażalne w sezonie letnim. Liczba połączeń do krajów Zatoki to około 7 dziennie. 7 razy dziennie można czy to do Abu Dhabi, czy do Szardży, czy do Dubaju z Krakowa polecieć. Ten ruch jest rzeczywiście bardzo duży.
I co, pan obleciał już wszystkie połączenia? Wytestował pan w ciągu tego okresu, kiedy pan wrócił do krakowskiego lotniska, te wszystkie połączenia?
No, z całą pewnością kadencji to nie jednej nie starczy, by wszystkie przetestować. Ja też prywatnie lubię latać, lubię w ten sposób spędzać czas z rodziną.
Ale byłoby śmiesznie, lepiej jakby pan powiedział, że boję się latać i nie latam samolotami.
Nie, nie, nie. To zresztą my mamy świetną receptę dla tych, którzy się boją latać.
Tutaj pozwolę sobie wykorzystać naszą rozmowę celem reklamy, ale reklamy bardzo ważnego podmiotu, ponieważ mamy Centrum Edukacji Lotniczej. To jest podmiot, który już kilka lat temu powstał, świetnie funkcjonuje, rozwija się. Parę dni temu zainaugurowaliśmy nową ofertę, czy poszerzyliśmy ofertę, mamy nową usługę dedykowaną seniorom, bo widzimy też, że to jest ta liczba pasażerów też w tym wieku senioralnym nam rośnie. Nie wszyscy potrafią korzystać z lotniska, czasami lecą po raz pierwszy, więc mamy pewne warsztaty dla seniorów, żeby ich właśnie oswoić z tą naszą infrastrukturą, stonować ten lęk przed lataniem, ale tak samo dla najmłodszych, jeżeli mamy dzieci, które chcielibyśmy w ten świat lotniczy wprowadzić, też po to, żeby one wiedziały, w jaki sposób się na lotnisku zachowywać, co można przewieźć, a czego nie można, jak wygląda ta sekwencja, ta ścieżka pasażera od wejścia do terminalu do wejścia na pokład. Więc mamy świetną ofertę zajęć, półkolonii, specjalnych wydarzeń. Zachęcamy do odwiedzin Centrum Edukacji Lotniczej. To świetne miejsce również na naszym lotnisku.
Na koniec wspomnijmy o społecznej odpowiedzialności biznesu. To nie jest tak, że tylko trzepiecie kasiorę 200 milionów złotych za ubiegły rok, ale także dzielicie się tym waszym zgromadzonym dobrem z lokalną społecznością. Właśnie trwa nabór do konkursu, który organizujecie.
Tak, reaktywowaliśmy rzeczywiście dwa programy adresowane do naszego otoczenia. To wynika z takiego mocnego przekonania, że powinniśmy być obecni lokalnie. No trochę tak jest, że pewne niedogodności, które są związane z funkcjonowaniem lotniska, są skupione w danym miejscu. Ogromne korzyści, które lotnisko generuje, są kalkulatory, które to świetnie liczą, ile miliardów złotych wynika z tego, że lotnisko działa. One są rozproszone po mieście i po regionie. Więc chcemy też pokazać tym naszym najbliższym otoczeniu, że myślimy też o naszych sąsiadach. Mamy takie dwa konkursy grantowe, które ogłosiliśmy. Jeden, który nazywa się Blisko Lotniska, który jest adresowany do tego najbliższego otoczenia, do 9 sołectw w dwóch gminach, Liszki i Zabierzów. I tutaj chcemy wzmacniać niewielkimi grantami, bo mówimy o kwotach do 30 tysięcy złotych infrastrukturalnie, poprzez to remonty, czy jakiś zakup urządzeń mieszkańców i organizacje, podmioty samorządowe. Drugi, który nazywa się Wspieramy Sąsiadów, ma charakter właśnie wspierania miękkich działań do nieco mniejszej kwoty, ale chodzi o to, by wyłapywać takie cenne, fajne inicjatywy z naszego szeroko rozumianego otoczenia i na miarę naszych możliwości po prostu je wspierać.
Czyli krakowskie lotnisko da się lubić.
Mam taką nadzieję. Serdecznie zapraszam do Kraków Airport.
Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie i rozmowę Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku Krakowskiej Strefy Wywiadu był prezes podkrakowskiego lotniska Kraków Airport, pan Łukasz Strutyński. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie i zapraszam na kolejne spotkanie, kolejne nagranie za jakiś czas i będziemy już mówili więcej może o tych jakby planach inwestycyjnych, które już wejdą na twardo w życie.
Dziękuję, panie redaktorze, bardzo dziękuję państwu.
Ja tradycyjnie na koniec zachęcam Państwa do kilku rzeczy. Przede wszystkim do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dodawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej. Zachęcam również do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Linki do nich znajdą Państwo w opisie tego materiału. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Krakowskiej Strefy Wywiadu. Do zobaczenia.
Do wspólnego oglądania zapraszają Państwa Hotel Galaxy i restauracja Andromeda Alfa w Krakowie.